rolach no głównych. Hay recuerdos que se envuelven Nie igraj z aniołem w pozostałych rolach. Odcinek dziewięćdziesiąty szósty. Wczoraj zatrzasnęłaś mi drzwi przed nosem, dziś nie dam się spławić. Czyje to mieszkanie? Amadora. Tego awanturnika? To mój reżyser. Wcale go nie potrzebujesz. Jesteś wspaniałą aktorką na scenie i w życiu. Ale nie rozmawiajmy o nas. To, co zrobiłaś Omarowi, jest niewybaczalne. Okłamałaś go. Podałaś fałszywe imię. Dałaś mu do zrozumienia, że go kochasz, że zostaniesz jego żoną, a potem zniknęłaś. Przyszedłeś w sprawie kumpla? Nie po to. Już myślałam. Przyszedłem wygarnąć ci, jaką jesteś hipokrytką i kłamczuchą. Możliwe. Zresztą nie przyszedłem do ciebie, tylko do mojego syna. Co? Gdzie jest moje dziecko? Poszło nieźle. Balbina martwiła się, że pani zaszkodzi. Jestem jej wdzięczna, że dobrze o mnie mówiła. Zeznania prostej służącej są bardzo cenne. Tacy jak ona nie składają fałszywych zeznań. Juan Miguel był na rozprawie? Nie widziałem go. A na korytarzu? Tam też nie. Muszę ją zabrać. Proszę się dowiedzieć, dlaczego nie przyszedł. Obiecuję. Chciałbym z tobą porozmawiać. Słucham. Gniewasz się, że dzwonię? Nie. Wiesz, że nie mam mnie w Meksyku. Dawno cię nie widziałam. Gdzie jesteś? W Nowym Jorku. Jako nielegalny emigrant? Przyjechałem tu, żeby zarobić dużo pieniędzy. Jest ciężko, ale nieźle mi idzie. Dla kogo się tak trudzisz? Dla ciebie. Skąd wiesz o dzieciątku? Omar powiedział, że urodziłaś dziecko. Musi być moje. Więc Omar zna już prawdę? Powiedziałeś mu, że ty i ja. Nie. Po wysłuchaniu jego zwierzeń nie miałem odwagi. Nie powiedziałem mu, że kocha tę samą kobietę, którą i ja kochałem do szaleństwa, a nawet poślubiłem. Kiedyś odkryje prawdę, bo kłamstwa zawsze wychodzą na jaw. Ale ja mu tego nie powiem. Liczę, że ty to zrobisz. A teraz powiedz, gdzie jest moje dziecko? Chcę je zobaczyć. Po co? Jak to po co? Niedorzeczne pytanie. To moje dziecko, a ja jestem jego ojcem. Przykro mi, to niemożliwe. Dlaczego? Bo. Nasz syn nie żyje. Skąd wracasz taka wystrojona? Wezwano mnie w pewne miejsce. Pewnie byłaś w sądzie na rozprawie tej guwernantki. Biedaczka. Jak to? Co im powiedziałaś? Nie zeznawałaś przeciwko zabójczyni? Powiedziałam tylko o tym, co widziałam Nie widziałaś, jak Blanka zasztyletowała Vivianę Ale wiesz, że to zrobiła Pytali mnie o nią Powiedziałam, że to dobry człowiek Wyjechałem, by zostać kimś I na ciebie zasłużyć Powiedziałaś szczerze, że nie interesują ciebie dacy Dlatego postanowiłem się wzbogacić Ciekawe Chcę dać ci wszystko, czego zapragniesz. Będziesz na mnie czekać? Możliwe. To zależy. Od czego? Od tego, czy mówisz prawdę. Kocham cię. Nie mogłem o tobie zapomnieć. Nic mi nie powiesz? Uwierzę, kiedy zobaczę. Zobaczysz. Obiecuję. Kochasz mnie? Domyśl się. I jeszcze coś? To wszystko. Do zobaczenia, kochani. Uważaj na siebie. Kto to był? Ten kierowca, Izrael. Co? Zmarł? Mój syn zmarł, a ja nawet go nie poznałem. Nie wiedziałem o jego istnieniu. Nasze dziecko?

Dlaczego tak na mnie patrzysz? Zmieniłaś się. Nie jesteś tą samą Mariciu, którą poznałem. Musiałam się zmienić, bo życie dało mi w kość. Jaki był mój syn? Jak umarł? Nagle zachorował. Omara nie było w pacjencie. Pojechałam do stolicy. I Dlaczego nie wróciłaś się do mnie? To stało się zbyt szybko, a ty byłeś zajęty swoimi sprawami. Jakimi? Nie chcę o tym mówić. Wolę zapomnieć. Co czujesz do Omara? Dlaczego przyjęłaś jego oświadczyny? Chyba nie będziesz się zadawać z tym kierowcą. W naszym położeniu byłoby to wręcz niebezpieczne. Nie komplikuj sytuacji. Bez obaw, jest w Nowym Jorku. Co tam robi? Powiedziałam mu kiedyś, że nie mogę być z nim, bo pieniądze są dla mnie bardzo ważne. Zawsze będzie zerem Znajdziesz sobie lepszego. Studiuję medycynę. Jeśli wróci z pieniędzmi, mógłby być dobrą partią. Musiałby zostać milionerem. Dlaczego chciałaś wyjść za O'Mara? Czemu milczysz? Nie muszę ci się tłumaczyć ze swoich uczuć ani czynów. Chciałbym wiedzieć. Będę wdzięczna, jeśli sobie pójdziesz. Poświęciłam ci dość czasu. Teraz muszę iść do teatru.